Kuba, wybieraj eventówkę, którą będziesz walczył.
Dwa.
Dwa? Okej. Powiem ci, że dobry wybór. Teraz wybierz miecz.
Trzy.
Ulala, powiem ci, że dzisiaj ci szczęście dopisuje, Kuba. Okej, teraz masz do wyboru buty.
E, też.
Okej. Okej, nie jest źle. A i zostały ci gacie do wyboru.
Jeden.
Jedynka. No, myślę, że będziesz zadowolony. Nawet do ciebie trochę pasuje. Okej, została ci klata.
E, jeden.
Ulala! Bardzo dobry wybór. No i uważaj, bo teraz został ci hełm i nawet możesz wygrać koronę anarchii.
Trzy.
O kurde. Teraz masz do wyboru przeciwnika, z którym będziesz walczył. Mogę ci podpowiedzieć, że jest to Tromba, Dexy i S.
E,
Także wybieraj. Od...
no, tylko nie trąba. E, trzy, trzy.
Czyli wygrał ten pan. Dobra, Kuba, mam dla ciebie itemki, które wybrałeś. Jest to korona anarchii. Proszę, klata, klata na dwa.
Co jest? Co jest?
I tutaj diamentowe spodnie, osiem koksików, Excalibur, no i siekiera Grincha. Kuba, a twoim przeciwnikiem, którego wybrałeś, będzie S.
Co jest? Co jest? Prawdziwy S? Prawdziwy S?
Dobra chłopaki, gotowi? trzy, cztery, go, lecicie. Zobaczymy, kto wygra ten pojedynek. Mi się wydaje, że S mimo słabszych itemów da radę, chociaż Kuba ma koronę i ma Excalibur, także na spokojnie powinien rozwalić, że nie widzę ich serduszek. Ojojoj, Kuba polizał.
No i ty.
Ajajaj, no niestety Kuba przegrał.